Hvaljen Isus i Marija. Dragi hodočasnici i prijatelji Međugorja, dobro nam došli.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy pielgrzymi i przyjaciele Medjugorja, witamy.
Zajedno smo u još jednim vijestima iz Međugorja kako biste bili bliže ovome mjestu molitve i pomirenja te pratili međugorska događanja.
Jesteśmy razem w kolejnym wydaniu Wiadomości z Medjugorja, abyście mogli być bliżej tego miejsca modlitwy i pojednania i śledzić wydarzenia w Medziugorju.
Javljamo vam se ispred crkve Svetoga Jakova, na kojoj, kao što vidite, započinju radovi.
Jesteśmy przed kościołem świętego Jakuba, na którym, jak widać, rozpoczynają się prace.
Postavlja se skela za ličenje crkve, a dok traju radovi, mise na stranim jezicima prije podne se slave u kapelici, a jutarnja misa na hrvatskom jeziku u sedam i trideset na vanjskome oltaru.
Ustawione jest rusztowanie do malowania kościoła. Podczas trwania prac msze święte w językach obcych odprawiane są rano w kaplicy, a poranna msza w języku chorwackim o godzinie siódmej trzydzieści przy ołtarzu polowym.
Prvoga lipnja promijenila se i satnica molitvenoga programa.
Pierwszego czerwca zmienił się także harmonogram nabożeństwa.
Od osamnaest sati svakodnevno se moli krunica, u devetnaest sati je sveta misa, a tako će ostati sve do prvoga rujna.
O osiemnastej codziennie odmawia się różaniec. Msza święta jest o godzinie dziewiętnastej i tak będzie do pierwszego września.
A u subotu, tridesetoga svibnja, Međugorje je videovezom bilo povezano s Papom Franjom u molitvi za završetak pandemije koronavirusa.
W sobotę trzydziestego maja Medjugorje połączyło się z papieżem Franciszkiem na modlitwie o zakończenie pandemii koronawirusa poprzez łącze wideo.
Ustrajni i složni u molitvi, zajedno s Marijom, bila je tema molitve krunice koju je Papa Franjo predvodio iz Lurdske spilje u Vatikanskim vrtovima, povezanima s više marijanskih svetišta u cijelome svijetu.
Gorliwi i jednomyślni na modlitwie razem z Maryją było tematem modlitwy różańcowej prowadzonej przez papieża Franciszka przy grocie z Lourdes w ogrodach watykańskich, połączonej z kilkoma sanktuariami maryjnymi na całym świecie.
U molitvi krunice sudjelovale su osobe koje je pandemija koronavirusa na neki način izravno dotaknula, a Sveti Otac je stavio pred Mariju brige i boli čovječanstva otežane pandemijom.
W modlitwie różańcowej brały udział osoby, które zostały bezpośrednio dotknięte pandemią koronawirusa, a Ojciec Święty powierzył Maryi zmartwienia i bóle ludzkości spotęgowane pandemią.
Ovaj izvanredni događaj, u kojem je sudjelovalo i Međugorje, u izravnom prijenosu putem Mondovizije, organiziralo je Papinsko vijeće za promicanje nove evangelizacije.
To niezwykłe wydarzenie, w którym Medjugorje również wzięło udział, było transmitowane na żywo za pośrednictwem Mondowizji. Zostało zorganizowane przez Papieską Radę do Spraw Krzewienia Nowej Ewangelizacji.
Prije dvije godine, trideset prvoga svibnja, na blagdan pohođenja Blažene Djevice Marije, a te godine i blagdan djelova, Sveti Otac imenovao je nadbiskupa Henrika Hozera apostolskim vizitatorom s posebnom ulogom za župu Međugorje na neodređeno vrijeme.
Dwa lata temu, trzydziestego pierwszego maja, w święto nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, a wtedy i Boże Ciało, Ojciec Święty mianował arcybiskupa Henryka Hosera wizytatorem apostolskim o charakterze specjalnym dla parafii Medjugorje na czas nieokreślony.
Ove godine, trideset prvoga svibnja, na Svetkovinu duhova, Međugorje je posjetio apostolski nuncij u Bosni i Hercegovini, nadbiskup Luigi Pezzuto.
W tym roku, trzydziestego pierwszego maja, w święto Pięćdziesiątnicy, Medjugorje odwiedził nuncjusz apostolski w Bośni i Hercegowinie, arcybiskup Luigi Pezzuto.
On je uz koncelebraciju provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije fra Miljenka Šteke, međugorskog župnika fra Marinka Šakote i drugih svećenika preslavio večernje misno slavlje.
Przy koncelebracji prowincjała franciszkańskiej prowincji w Hercegowinie ojca Miljenko Szteko, proboszcza parafii Medjugorje ojca Marinka Szakoty i innych kapłanów, odprawił wieczorną mszę świętą.
Prisjetimo se poruka papinoga predstavnika u Bosni i Hercegovini u prilogu koji slijedi.
Przypomnijmy sobie przesłanie przedstawiciela papieża w Bośni i Hercegowinie w poniższym załączniku.
Apostolski nuncij u Bosni i Hercegovini, nadbiskup Luigi Pezzuto, na početku misnog slavlja kazao je kako je na ovu svetkovinu duhova u trenutku kada ponovno sudjelujemo u Euharistiji na stvaran način i ne samo na virtualan, smatrao prikladnim u svojstvu papinog predstavnika u Bosni i Hercegovini preuzeti inicijativu i osobno doći iz Sarajeva među vas, da osjetite svu blizinu i ljubav Svetoga Oca Franje.
Nuncjusz apostolski Bośni i Hercegowiny, arcybiskup Luigi Pezzuto, powiedział na początku mszy świętej: Święto zesłania Ducha Świętego, w czasie gdy ponownie uczestniczymy w Eucharystii w sposób rzeczywisty, a nie tylko wirtualny. Jako przedstawiciel papieża w Bośni i Hercegowinie uznałem za stosowne przejąć inicjatywę i osobiście przyjechać do Was z Sarajewa, abyście mogli poczuć wszelką bliskość i miłość Ojca Świętego Franciszka.
Non siete stati soli nel tempo dell'isolamento a causa della pandemia.
Nie byliście sami w czasie izolacji z powodu pandemii.
Non siete soli ora e non lo sarete in futuro.
Nie jesteście sami teraz i nie będziecie sami również w przyszłości.
Certamente c'è la presenza e la vicinanza del Signore Gesù e della Madre sua e Madre nostra, Maria, Regina della Pace e della Divina Misericordia, che danno pienezza al nostro bisogno di comunicare con Dio e con i fratelli.
Oczywiście istnieje obecność i bliskość Pana Jezusa i Jego i naszej Matki Maryi, Królowej Pokoju oraz miłosierdzia Bożego, które dopełniają naszą potrzebę komunikowania się z Bogiem i braćmi.
Pertanto eleviamo quest'oggi la nostra preghiera allo Spirito Santo, confidando e affidandoci all'intercessione di Maria, affidando alla Chiesa intera la pace nelle nostre comunità, nel nostro paese e nel mondo intero.
Dlatego dziś wznosimy swoje modlitwy do Ducha Świętego, ufając i powierzając się orędownictwu Maryi za cały Kościół, o pokój w naszych wspólnotach, w naszym kraju i na całym świecie.
Nadbiskup Pezzuto kazao je kako moramo postati svjesni što to zapravo znači biti ispunjen Duhom Svetim, da bi mogli shvatiti sve važne posljedice za naš život danas i sebi odgovoriti na pitanje: ko je za nas taj Duh Sveti, izvan uobičajenih katehetskih i teoloških formulacija.
Arcybiskup Pezzuto powiedział, że musimy bardziej uświadomić sobie, co to znaczy być napełnionym Duchem Świętym, abyśmy mogli zrozumieć wszystkie ważne konsekwencje dla naszego życia i odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jest dla nas Duch Święty, poza zwykłymi sformułowaniami katechetycznymi i teologicznymi.
Posebno je naglasio kako nitko više od Djevice Marije nije shvatio i živio otajstvo Duha Svetoga, posebice od dana navještenja.
Podkreślił szczególnie, że nikt bardziej niż Dziewica Maryja nie pojął i żył tajemnicą Ducha Świętego, szczególnie od dnia zwiastowania.
Da quel giorno in Giorno in avanti, passando in rassegna tutto ciò che ella ha dovuto affrontare insieme con San Giuseppe, possiamo forse, nella nostra devozione verso di lei, aggiungere agli altri titoli sotto i quali la invochiamo e alle litanie con le quali la preghiamo anche questo.
Ale od tego dnia począwszy, przechodząc przez wszystko to, czemu musiała stawić czoła razem ze świętym Józefem, możemy w naszym kulcie do niej dodać inne tytuły, którymi ją nazywamy, i do litanii, którymi się modlimy.
Maria, Maria, donna mossa solo dallo Spirito Santo.
Maryjo, niewiasto, natchniona jedynie Duchem Świętym.
Questo titolo, Donna mossa solo dallo Spirito Santo, si incastona benissimo nella spiritualità mariana che noi coltiviamo qui a Medjugorje, ove onoriamo Maria come Regina della Pace e della Divina Misericordia.
Ten tytuł, niewiasta, którą kierował jedynie Duch Święty, doskonale wpisuje się w duchowość maryjną, którą pielęgnujemy tutaj w Medziugorju, gdzie czcimy Maryję jako Królową Pokoju i Miłosierdzia Bożego.
Pace e misericordia sono doni squisiti e frutto prediletto della presenza e dell'azione dello Spirito Santo.
Pokój i miłosierdzie są doskonałymi darami i wybranym owocem obecności i działania Ducha Świętego.
Nadbiskupu Luigiju Pezzutu, apostolskom nunciju Bosni i Hercegovini, na kraju misnog slavlja za dolazak u Međugorje, zahvalio je župnik župe Međugorje, Fra Marinko Šakota.
Pod koniec mszy świętej proboszcz parafii Medjugorje, ojciec Marinko Szakota, podziękował arcybiskupowi Luigi Pezzuto, nuncjuszowi apostolskiemu w Bośni i Hercegowinie, za przybycie do Medjugorja.
Dragi oče nadbiskup, apostolski nuncij u Bosni i Hercegovini, monsignore Luigi Pezzuto, hvala vam što ste nam došli u Međugorje u ovom trenutku.
Drogi ojcze arcybiskupie, nuncjuszu apostolski w Bośni i Hercegowinie, Wasza Ekscelencjo Luigi Pezzuto, dziękuję za przybycie do Medjugorja w chwili obecnej.
Hvala vam od srca.
Dziękuję z całego serca,
Što ste sami vi htjeli doći.
Što ste sami vi htjeli doći.
I što ste na ovaj način blizinu
I što ste na ovaj način
ponieważ w ten sposób
Pape našega Franje nama evo donijeli tu, tu blizinu njegovu, tu njegovu brigu za nas.
możemy odczuć bliskość naszego papieża Franciszka i jego troskę o nas.
E adesso, e adesso con questa, con questa mia presenza, riprendiamo
mia, mia presenza,
Dzięki mojej obecności tutaj,
di nuovo la nostra vita spirituale eh, in questa parrocchia, nella quale i doni soprannaturali sono stati e continuano ad essere numerosi.
dzisiaj rozpoczynamy nasze życie duchowe w tej parafii, w której dary duchowe były liczne i nadal są.
Speriamo che anche i numerosi pellegrini che sempre sono venuti, con l'apertura, quando sarà, ancora non sono aperte le frontiere e gli aeroporti, possano continuare a venire numerosi per incontrare la Madonna, Regina della Pace e Regina della Divina Misericordia.
Mamy nadzieję, że wielu pielgrzymów, którzy zawsze tu przyjeżdżali, po otwarciu granic i lotnisk, które nie są jeszcze otwarte, będą mogli przybyć licznie, aby spotkać Matkę Bożą, Królową Pokoju i Królową Miłosierdzia Bożego.
Grazie per essere venuti e perseverate con la vostra presenza nella preghiera.
Dziękuję Wam za przybycie. Przybywajcie wytrwale, aby się modlić.
Na Duhovski ponedjeljak proslavili smo blagdan Marije, Majke Crkve, koji nas posebno poziva na promišljanje o ulozi Marije u crkvi.
Poniedziałek po Pięćdziesiątnicy obchodziliśmy uroczystość Maryi Matki Kościoła, która szczególnie zachęca nas do refleksji nad rolą Maryi w Kościele.
A na to nas u Gospinoj školi poziva i doktor Tomislav Pervan.
W szkole Matki Bożej zaprasza nas do tego samego doktor ojciec Tomisław Perwan.
Hvaljen Isus i Marija.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro.
Mir vam i dobro. Sve vas pozdravljam i želim vam svaki blagoslov, svaki mir.
Pozdrawiam Was wszystkich i życzę Wam wszelkiego błogosławieństwa i pokoju.
Drago mi je da vas mogu i na ovaj način pozdraviti i ovim putem pozdraviti i zahvaliti vam za sve molitve, za pomoć, potporu.
Cieszę się, że mogę Was pozdrowić również w ten sposób i podziękować za wszystkie modlitwy, pomoc i wsparcie, gdy chorowałem na koronawirus.
Kad sam bolovao od korone, od koje sam, kažem, bolovao, prebolio sam je i ozdravio, makar spadam u grupu rizične i sam više godina.
Tak jak powiedziałem, chorowałem, pokonałem go i wyzdrowiałem, mimo że jestem w grupie ryzyka ze względu na wiek.
Bio sam više od mjesec dana u karanteni, u svoja četiri zida, gdje sam promišljao i promišljao svoj život i predavao Gospodinu da posloži životne fragmente moga života u cjelinu i u jednu mozaiku.
Przez ponad miesiąc przebywałem na kwarantannie w swoich czterech ścianach, gdzie rozmyślałem o swoim życiu i zawierzałem je Panu, aby poukładał fragmenty życia w całość i mozaikę.
Predavao sve i našoj Gospi. Moja velika ljubav uz Međugorje jest i Gospa iz Guadalupe.
Zawierzałem wszystko również Matce Bożej. Moją wielką miłością wraz z Medjugorjem jest Matka Boża z Guadalupe.
Pored svog kreveta u svojoj sobi imam njezinu sliku veličine originala u Meksiko Cityu.
Nad łóżkiem mam jej obraz wielkości oryginału z Meksyku.
Kad se ukazala domorocu Juan Diego, rekla mu je, nisam li ja ovdje, nisam li ja tvoja majka.
Kiedy ukazała się tubylcowi Juanu Diego, powiedziała mu: czy nie jestem tutaj?
Upravo tada je bio njegov stric bolestan na smrt i ona ga je ozdravila, njemu se ukazala.
Czy nie jestem twoją matką? Właśnie wtedy jego wujek był śmiertelnie chory.
Rekla je, za mene bolest ne postoji.
Maryja cudownie mu się ukazała i został uzdrowiony.
Dakle, Marija je zdravlje bolesni, molimo je litanijama, ona je izvještaj liječnika.
Powiedziała: dla mnie choroba nie istnieje. Maryja jest uzdrowieniem chorych, jak wzywamy ją w litanii.
To mi je misao bila stalno u glavi, nisam li ja tvoja majka?
Ta myśl była w mojej głowie nieustannie.
Nisam li ja tvoja majka? Neki dan slavili smo Mariju, majku crkve.
Czy nie jestem twoją matką? Czy nie jestem twoją matką? Kilka dni temu wspominaliśmy Maryję, Matkę Kościoła.
Nama je dao Isus križa Mariju za svoju, za majku. Nama svima.
Z krzyża Jezus dał nam Maryję za matkę.
Blizu Ivana bijaše njegova majka,
Blisko krzyża była również
majka fizička, njegova majka, to se veli da je bila majka sinova Zebedejevih.
matka synów Zebedeusza, to matka ucznia Jana.
Dakle, i Mariju on daje Ivanu, koji ima tu svoju fizičku majku za, ma, za majku.
Ale on otrzymał inną matkę, Maryję.
A, to će reći, svatko od nas može Mariju za majku izabrati.
Każdy z nas może wybrać Maryję jako matkę i nauczycielkę życia, uczęszczać do jej szkoły, a to jest szkoła jej syna.
Mariju kao životnu učiteljicu i zaputiti se u njezinu školu, a to je škola njezina sina. Zašto se Marija toliko puta u povijesti ukazuje?
Dlaczego Maryja objawia się tyle razy w historii?
Ja bih rekao da ponudi lijek bolesnom svijetu.
Powiedziałbym, że po to, by zaproponować lek choremu światu.
Stalno se nameće pitanje što nam poručuje ova pandemija i ova, ovaj virus, ova korona.
Nieustannie pojawia się pytanie, co mówi nam pa- ta pandemia i wirus, ta korona?
Najprije, naš je planet obolio. E, koliko je plodna tla uništeno našim autocestama.
Przede wszystkim nasza planeta jest chora. Ile żyznej gleby zostało zniszczone przez nasze autostrady.
Jedan Boeing Jumbo Jet potroši u jednoj, jednom satu leta četrnaest i pol tona goriva, zamislite.
Jeden Boeing Jumbo Jet w trakcie godzinnego lotu zużywa czternaście i pół tony paliwa i wszystko spada na ziemię w postaci trujących deszczy.
I sve to pada na zemlju u obliku otrova, otrovnih kiša. Našim oceanima i morima pljuta, pljuta plastike veličine Australije.
Odpady z tworzyw sztucznych wielkości Australii pływają w naszych oceanach i morzach.
Ona se ne razgrađuje i zbog toga je, ja bih rekao, naš život ugrožen i sa kopna i iz mora.
Plastik nie ulega rozkładowi, dlatego nasze życie jest zagrożone zarówno z lądu, jak i z morzu.
Naša je civilizacija bolesna. Ne mislim samo na pandemiju, nego općenito.
Z morza. Nasza cywilizacja jest chora.
Civilizacija je to smrti, govorili su pape, jer je Bog iz društva istjeran i iz zakona uklonjen.
Nie mam na myśli jedynie pandemii, ale ogólnie. Papieże mówili, że jest to cywilizacja śmierci, ponieważ Bóg został wyrzucony ze społeczeństwa i usunięty z prawa.
Nema morala, nema pravih vrijednosti, imamo zakone koji se protive temeljnom naravnom zakonu i moralu.
Nie ma moralności, nie ma prawdziwych wartości, mamy prawa sprzeczne z prawem podstawowym i moralnością.
Što nam Marija poručuje ovdje?
Co Maryja nam tu mówi?
Učinite što vam moj sin kaže. A šta Isus govori?
Uczyńcie to, co mówi wam mój syn.
Prva je riječ obratite se.
A co mówi Jezus? Pierwsze słowo to nawróćcie się.
Treba u glavi preumjeti, načiniti u životu zaokret.
Należy
Ovako dalje ne može.
przemyśleć to w głowie, uczynić zwrot w życiu, tak dalej być nie może.
Treba život mijenjati. Virus nije Božja kazna, ali jest nama opomena.
Życie musi się zmienić.
Zašto? Pa Isus govori u govoru na gori čak pet puta o paklu i paklenom ognju.
Wirus nie jest karą Bożą, ale jest dla nas upomnieniem. Dlaczego? W kazaniu na górze Jezus pięć razy mówi o piekle i ogniu piekielnym.
U govoru na gori. Isus nije umilni, on onaj koji govori teške riječi, da ga svakome prihvatimo.
W kazaniu na górze Jezus nie jest łaskawy, to On wypowiada te trudne słowa, abyśmy Go zaakceptowali.
Nas Marija uzima za ruku dijete. Ona nas uči hodati.
Maryja bierze nas za rękę, jak dziecko, ona uczy nas chodzić.
Mi znamo kako majka uči dijete hodati. Uzme ga za ruku, sagne se duboko i onda ide s njim korak po korak.
Wiemy, jak matka uczy dziecko chodzić, bierze je za rękę, pochyla się głęboko, a następnie idzie za nim krok po kroku.
Tako isto i Marija. Ona nas uzima ovdje u svoju školu.
W ten sam sposób Maryja bierze nas tutaj do swojej szkoły, abyśmy się zmienili, aby ostatecznie zmienił się świat poprzez nas i z nami.
Zašto? Da se promijenimo, da se na koncu konca i ovaj svijet promijeni preko nas i s nama. Hvala vam lijepa. Hvala Isus i Marija.
Dziękuję Wam bardzo, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Apostolska pobudnica Radost Evanđelja lijepo opisuje Mariju.
Adhortacja apostolska Radość Ewangelii pięknie opisuje Maryję.
Ona je misionarka koja nam se približava da nas prati u životu, otvarajući srca vjeri svojom majčinskom ljubavlju.
Ona jest misjonarką, która przybliża się do nas, aby nam towarzyszyć w życiu, otwierając serca na wiarę swoją macierzyńską miłością.
Kao prava majka, kroči s nama, bori se s nama i neprestano izlijeva blizinu Božje ljubavi.
Jako prawdziwa matka kroczy z nami, walczy z nami i nieustannie wylewa bliskość miłości Bożej.
Draga djeco, molite sa mnom za novi život svih vas.
Drogie dzieci, módlcie się ze mną o nowe życie was wszystkich.
U svojim srcima, dječice, znate što treba mijenjati.
Dziadki, w swoich sercach wiecie, co trzeba zmienić.
Vratite se Bogu i njegovim zapovjedima da bi Duh Sveti promijenio vaše živote i lice ove zemlje koja je potrebna obnove u duhu.
Wróćcie do Boga i Jego przykazań, aby Duch Święty przemienił wasze życie i oblicze tej ziemi, która potrzebuje odnowy w duchu.
Dječice, budite molitva za sve one koji ne mole.
Dziadki, bądźcie modlitwą za tych wszystkich, którzy się nie modlą.
Budite radost za sve one koji ne vide izlaza.
Bądźcie radością za tych wszystkich, którzy nie widzą wyjścia.
Budite nosioci svjetla u tami ovoga nemirnog vremena.
Nieście światło w ciemności tego niespokojnego czasu.
Molite i tražite pomoć i zaštitu svetih, da biste i vi mogli žuditi za nebom i nebeskim stvarnostima.
Módlcie się i szukajcie pomocy i opieki świętych, abyście i wy mogli tęsknić za niebem i niebiańską rzeczywistością.
Ja sam s vama i sve vas štitim i blagoslivljam svojim majčinskim blagoslovom.
Jestem z wami i wszystkich was chronię i błogosławię moim matczynym błogosławieństwem.
Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.
Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.
Mnogi hodočasnici čeznu za Međugorjem i željno iščekuju kada će ponovno moći posjetiti ovo mjesto molitve i pomirenja.
Wielu pielgrzymów tęskni za Medjugorjem i z niecierpliwością czekają, aż będą mogli ponownie odwiedzić to miejsce modlitwy i pojednania.
No cijelo vrijeme ostali smo zajedno i povezani u molitvi.
Ale przez cały czas łączy nas modlitwa.
Međugorje putem live streama dolazi u vaše domove.
Medjugorje przybywa do waszych domów za pośrednictwem transmisji na żywo.
Slijedi nam zanimljiva priča o prijateljima Međugorja iz Mađarske.
Oto ciekawa historia o przyjaciołach Medjugorja z Węgier.
Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji Međugorja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, drodzy przyjaciele Medjugorja.
Dobrodošli u svoje današnje minute.
Witamy Was.
Na poseban način u današnjoj rubrici pozdravljamo mađarsko govorno područje, a zahvaljujući tehnologiji putujemo u Budimpeštu, u dom naše prevoditeljice Andreje Šarnjaji.
W dzisiejszej rubryce w szczególny sposób witamy osoby z obszarów języka węgierskiego, a dzięki technologii udajemy się do Budapesztu, do domu naszej tłumaczki Andrei Szarniaj.
Hvaljen Isus i Marija, Andrea, i dobro nam došli.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Andrea, witaj.
Na vijeke, pozdrav iz Budimpešte svima.
Na wieki wieków, pozdrowienia z Budapesztu dla wszystkich.
Andrea, koliko našim prijateljima mađarskom govornom području znači ovaj prijenos večernjeg molitveno-liturgijskog programa sada kada ne mogu doći u Međugorje?
Andrea, jak ważna jest transmisja programu modlitewnego dla naszych węgierskojęzycznych przyjaciół, teraz, gdy nie mogą przyjechać do Medjugorja?
Mađarsko govorno područje je mnogo veće od same Mađarske.
Obszar węgierskojęzyczny jest znacznie większy niż same Węgry.
U Rumuniji je veoma veliki broj Mađara, zatim Slovačka i Srbija, kao i Hrvatska isto ima značajan broj.
W Rumunii jest bardzo duża liczba Węgrów. Następnie znaczna ich liczba mieszka również w Słowacji i Serbii, a także w Chorwacji.
A sa svih teritorija su hodočašća već, već od osamdesetih godina značajna u Međugorju.
A pielgrzymki do, do Medjugorja ze wszystkich tych terytoriów odbywały się już w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
Prijenos molitvenog programa je izuzetno važan na mađarskom jeziku za hodočasnike i štovatelje Međugorja iz Mađarske i Rumunije, dok iz Srbije puno pomaže zbog slabijeg poznavanja srpskog jezika.
Transmisja programu modlitewnego w języku węgierskim jest niezwykle ważna dla pielgrzymów i czcicieli Medjugorja z Węgier i Rumunii, natomiast z Serbii bardzo pomaga z powodu słabszej znajomości języka serbskiego.
Po javljanju iz dijaspore Belgije, Njemačke, Austrije, čak i Australije, rado slušaju na materinjem jeziku ceo molitveni program.
Jak widać po doniesieniach z diaspory, Belgia, Niemcy, Austria, nawet Australia chętnie słuchają całego programu modlitewnego w swoim języku ojczystym.
Kako su zadovoljni našim novim sadržajima, evo i ovim videovijestima?
Czy są zadowoleni z nowych treści, w tym również z wiadomości?
Video vijesti četvrtkom održavaju Saznanja o događajima iz Međugorja rado su prihvaćeni, ali nikako ne mogu zamijeniti hodočašće.
Wiadomości wideo w czwartki zawierają informacje o wydarzeniach z Medjugorja. Są chętnie przyjmowane, ale w żaden sposób nie mogą zastąpić pielgrzymek.
Svi čekaju priliku za dolazak u Međugorje kako bi iznova doživjeli sve blagodeti ovog svetog mjesta.
Wszyscy czekają na okazję, aby przyjechać do Medjugorja, aby ponownie doświadczyć wszystkich błogosławieństw tego świętego miejsca.
I mi se nadamo tome da ćete uskoro nam doći. Vi ste cijelo ovo vrijeme mađarskom govornom području sve vijesti i molitveni program prevodili iz svoga doma, odakle se evo i sada čujemo.
Wszyscy czekają na okazję, aby przyjechać do Medjugorja, aby ponownie doświadczyć wszystkich błogosławieństw tego świętego miejsca. My również mamy nadzieję, że wkrótce do nas przyjedziecie.
Kako je Andrea to izgledalo?
Przez cały ten czas tłumaczyłaś dla obszaru węgierskojęzycznego wiadomości i program modlitewny ze swojego domu, z którego również teraz się słyszymy.
Dugo bi bilo ispričati kako sam započela prevođenje od kuće. Treba znati da počev od tisuću devetsto devedeset druge godine iz Mađarske takozvano uskrsno hodočašće sa nekoliko stotina hodočasnika polazi na uskrsni ponedeljak.
Jak to wygląda, Andrea? Można by długo opowiadać o tym, jak zaczęłam tłumaczyć z domu. Należy zauważyć, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w poniedziałek wielkanocny rozpoczyna się tak zwana wielkanocna pielgrzymka z Węgier z udziałem kilkuset pielgrzymów.
Ove godine svi prijavljeni su se suočili sa činjenicom nemogućnosti hodočašća zbog epidemije kovidom devetnaest. U dogovoru sa velečasnim Kemeneš Gaborem upitala sam odgovorne u Međugorju postoji li tehnička mogućnost prevođenja iz Mađarske.
W tym roku wszyscy, którzy się zapisali na pielgrzymkę, stanęli przed niemożnością pielgrzymowania z powodu epidemii COVID dziewiętnaście.
Nažalost, odgovor je bio negativan s tehničkih mogućnosti, ali smo dobili predlog kako bi se moglo.
Po rozmowie z księdzem Kemenes Gaborem zapytałem osobę za to odpowiedzialne w Medjugorju, czy istnieje możliwość pod względem technicznym, by tłumaczyć z Węgier.
Hitno sam uradila, zamijenila pružaoca internet usluge, tehnički osposobila svoj računar za svoj YouTube i uradila nekoliko probnih prevoda.
Niestety otrzymaliśmy negatywną odpowiedź z powodów technicznych, ale pojawiła się propozycja, co można zrobić.
Za Veliku subotu i od tada svaki dan prevodim ceo molitveni program, počev od Trunice sa razmišljanjima pa do kraja.
Natychmiast zmieniłam mojego dostawcę usług internetowych, dostosowałam technicznie mój komputer do kanału YouTube i wykonałam kilka próbnych tłumaczeń.
Kako? Sliku gledam na ekranu, to slušam na radiju Mir, jer se tamo ne prekida i govorim u svoj mikrofon.
Od Wielkiej Soboty codziennie tłumaczę cały program modlitewny, począwszy od różańca z rozważaniami, aż do końca.
Znači, na YouTube je slika direktnog prenosa iz Međugorja sa mađarskim prevodom.
Jak? Obraz oglądam na ekranie, tonu słucham w Radiu Mir, bo tam nie ma przerw i mówię do swojego mikrofonu.
Nije lako, ali činim se, činim, a, nije lako, ali činim sa zadovoljstvom jer iz pisama javljanja vidim koliko to znači svima koji su doživjeli Međugorje i kojima toliko nedostaje.
Tak więc na YouTube jest transmisja na żywo z Medjugorja z węgierskim tłumaczeniem. To nie jest łatwe, ale czynię to z zadowoleniem, ponieważ widzę, że bardzo wiele znaczy to dla tych, którzy
Želite li, Andrea, još nešto za kraj poručiti evo, našim gledateljima na poseban način svima onima s mađarskog govornog područja?
Prije poruke gledateljima prvo se zahvaljujem cijelom štabu koji organizira prenos molitvenog programa iz Međugorja za datu mogućnost prevođenja na način kako je sada
doświadczyli Medjugorja i bardzo im tego brakuje. Andrea, czy na zakończenie chciałabyś powiedzieć coś jeszcze naszym widzom, wszystkim z obszaru węgierskojęzycznego?
Przede wszystkim chciałabym podziękować całemu zespołowi, który organizuje transmisję programu modlitewnego z Medjugorja, za możliwość tłumaczenia w taki sposób, jak teraz jest to możliwe.
Omogućeno. Svojim gledateljima se zahvaljujem na strpljenju zbog tehničkih zastoja na momente, a posebno za njihove zahvale za širenje vijesti o postojanju ove mogućnosti učestvovanja na molitvenom programu.
Dziękuję moim widzom za cierpliwość z powodu chwilowych przerw technicznych, a zwłaszcza za ich podziękowania, za rozpowszechnianie wiadomości o tym, że istnieje możliwość uczestnictwa w programie modlitwy.
Svaki, svakim danom se povećava broj, broj direktnih slušatelja YouTube kanala, a Radio Marija isto preuzima skoro svaki dan. Najviše gledaoca od sada je bilo dvadeset tisuća.
Liczba bezpośrednich słuchaczy kanału YouTube wzrasta każdego dnia, a
Velika hvala Bogu i
Hvala Andrea vama i hvala vam što postojite i hvala što ste omogućili našim prijateljima s mađarskog govornog područja da jednim dijelom mogu biti u Međugorju.
Radio Maryja pośredniczy w transmisji prawie codziennie. Największa jak dotąd liczba widzów wynosiła dwadzieścia tysięcy. Wielkie dzięki Bogu i Matce Bożej.
Hvala.
Dziękuję, Andrea.
Još jednom pozdrav vama u Budimpešti, a predlažem Andrea da sada pogledamo što su naši prijatelji sami kazali o Međugorju, koliko im nedostaje.
Dziękuję za to, że jesteś i za umożliwienie naszym węgierskojęzycznym przyjaciołom, by choć częściowo mogli być w Medziugorju. Dziękuję.
Vama u Budimpešti, a
Raz jeszcze pozdrawiamy Was w Budapeszcie. A teraz obejrzyjmy, co nasi przyjaciele powiedzieli o Medziugorju i o tym, jak bardzo im go brakuje.
Én is egy medjugorjei zarándok vagyok, Fekete Szabolcsnak hívnak, és egy itteni medjugorjei imaközösségnek a tagja is vagyok. Már évek óta járunk Medjugorjéba, és nagyon hálásak vagyunk Medjugorjéért. Nagyon hálásak vagyunk a Jóistennek, hogy megengedte ezt a kegyelmet, hogy a szűzanya ilyen sokáig, ilyen hosszú ideig velünk legyen, és fiához elvezessen bennünket.
Jestem medziugorskim pielgrzymem. Nazywam się Fekete Szabolcs i jestem członkiem wspólnoty modlitewnej założonej z myślą o doświadczeniach z Medjugorja.
És egy nagy ajándékot kaptunk most a nagy héttől kezdve, itt Magyarországon is hallgathatjuk a, a medjugorjei fordítást, mi is bekapcsolódhatunk a liturgiába, és közelebbnek érezhetjük magunkat még Medjugorjéba.
Od wielu lat pielgrzymujemy do Medjugorja i jesteśmy bardzo wdzięczni za istnienie Medjugorja, a zwłaszcza wdzięczni Bogu za to, że pozwala Matce Bożej być z nami tak długo i prowadzić nas do swego Syna.
De nem mondom, a koronavírussal kapcsolatban volt amikor félelem, meg szorongás volt bennem.
W tym roku, począwszy od Wielkiego Tygodnia, otrzymaliśmy ogromny prezent, tłumaczenie wieczornego programu modlitewnego na język węgierski.
És amikor néztem a programot, mindig azt éreztem, hogy wow, ott vagyok Medjugorjeba.
Możemy dołączyć do liturgii i poczuć, że jesteśmy bliżej Medjugorja.
Tehát Medjugorje hazajött hozzám a szobába. Ugyanígy vélekednek a csoporttársaim is, akik éppen is nézik ezt a programot.
Czułam strach przed koronawirusem, ale oglądając i słuchając programu modlitewnego, zawsze się uspokajałam.
Tehát nekünk ez nagyon-nagyon nagy erő.
Czułam, że Medjugorje przyszło do mojego pokoju.
Hálásan köszönjük is. Szeretettel üdvözlünk mindenkit, hogy találkozunk Medjugorjeba idén kétezer-húsz.
Członkowie wspólnoty modlitewnej są tego samego zdania, ponieważ włączając się do wieczornego nabożeństwa, zyskujemy szczególną siłę.
július harmincegyedikén.
Pozdrawiamy Was wszystkich i do zobaczenia w Medziugorju trzydziestego pierwszego lipca tego roku.
Sok szeretettel üdvözlök mindenkit! Kálovics Veronika vagyok, és a családommal már többször jártam Medjugorjéban. Azonban amikor hazaértünk az újévi medjugorjei látogatásunk után, kialakult a járványhelyzet, ezért csak az interneten keresztül tudtunk bekapcsolódni a medjugorjei életbe.
Witam Was wszystkich z miłością. Nazywam się Kalowiks Weronika i byłam w Medziugorju już kilka razy z rodziną.
Viszont a magyar online közvetítések segítségével ez is sikerült.
Niedługo po powrocie do domu pojawiła się epidemia i mogliśmy zajrzeć do życia Medjugorja tylko przez internet.
Remélem, nem sokára élőben is visszatérhetek Medjugorjéba.
I dzięki transmisjom online programu modlitewnego nam się to udało.
Hvala vam što ste pratili još jedne vijesti iz Međugorja.
Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mogła przyjechać znów do Medjugorja.
Svima vama, prijateljima Međugorja, zahvaljujem što do Donacijama i molitvama pomažete poruku mira.
Dziękuję Wam, że oglądaliście kolejne wiadomości z Medjugorja.
Na vaš zahtjev otvorili smo PayPal račun, pa i tako možete uplatom donacije sudjelovati u troškovima produkcije, prijevoda i prijenosa našega programa u cijeli svijet.
Dziękuję wszystkim Wam, przyjaciele Medjugorja, za pomoc w szerzeniu orędzia pokoju poprzez Wasze darowizny i modlitwy. Na Waszą prośbę otworzyliśmy konto PayPal, abyście mogli uczestniczyć w kosztach produkcji, tłumaczenia i transmisji naszego programu na cały świat poprzez wpłatę darowizny.
Pridružite se našoj velikoj molitvenoj obitelji, jer zajedno stvaramo Fond prijatelja Međugorja i pišite nam na e-mail mir at medjugorje točka h r.
Dołączcie do naszej wielkiej rodziny modlitewnej, ponieważ wspólnie tworzymy Fundusz Przyjaciół Medjugorja.
Pratite i dalje izravni prijenos molitvenog programa, subotom kateheze naših fratara, a mi se vidimo za tjedan dana u još jednim vijestima iz Međugorja.
Piszcie do nas na mail mir małpa medjugorje kropka h r.
Do tada neka vas prate mir i dobro.
Oglądajcie nadal transmisję na żywo programu modlitewnego, w soboty katechezy naszych Franciszkanów. Do zobaczenia za tydzień w następnych wiadomościach z Medjugorja. Do tego czasu niech towarzyszą Wam pokój i dobro.